Dobra, czaty. Generalnie to ten streamek nie jest, wiem, będzie chwilę, ale jakieś 5 minut, coś około. Bo poprosił mnie widz, abym włączył na chwilę. A więc włączymy. I czekamy. Nie wiem, czy wbije, czy nie. Nie wiem, poczekajmy jeszcze z minutkę. Aż zobaczmy tutaj konto, w sensie uczestnicy. Jestem tylko ja. Dobra, to jutro zrobimy.